100 tysięcy kilometrów w busie, którego nazwali ogórkiem. Ich cel to dokonać niemożliwego – objechać świat dookoła. Ich przygody obejrzysz w programie, który przygotowują i montują podczas wyprawy, przemierzając kolejne kilometry przez drogi i bezdroża. Z indeksem w podróży dookoła świata. Sponsorem generalnym wyprawy jest ekantor.pl.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Ej, panowie, to nowe nastroje. W Polsce jest nowy rok, a tutaj dopiero za ile godzin?
Za 7!
My robimy właśnie obiad.
Wszystkiego najlepszego z Nowego Orleanu!
Wszystkiego najlepszego!
Nowego roku! Wasze zdrowie!
Zakuska!
Korzystając z pobytu w Denver, wybraliśmy się do klubu country.
Tak naprawdę dzisiaj mieliśmy wyruszać w drogę, ale okazało się, że pogoda nam na to nie pozwala, bo drogi dookoła Denver są zamknięte. Więc Brian razem z Samantą wymyślili, że zabiorą nas do prawdziwego klubu country, gdzie będziemy mogli się powygłupiać i zobaczyć, jak tak naprawdę ta kultura wygląda od środka.
Ja.
You can tell the world you never was my girl. You can burn my clothes when I'm gone. Oh, you can tell your friends just what a fool I've been, and laugh and joke about me on the phone. You can tell my arms go back into the farm. You can tell my feet to hit the floor. Or you can tell my lips to tell my fingertips they won't be reaching out for you no more. Don't tell my heart, my achy breaky heart. I just don't think it.
Nie wiem. Właśnie uczymy się tańca country, do muzyki country. Podobno idzie nam dobrze, ale to tylko dlatego, że pani nas nie widzi i nas chwali. Dzisiaj bawimy się w prawdziwym kowbojskim stylu. Były już tańce, teraz czas na ujeżdżanie byka.
He never really liked me anyway. Oh, tell your Aunt Louise, tell anything you please. Myself already knows I'm not okay. Oh, you can tell my eyes to watch out for my mind. It might be walking out on me today.
Tell my heart, my achy, breaky heart, I just don't think.
Tego samego dnia wykorzystaliśmy świąteczny podarunek od rodziny Briana i wybraliśmy się do kina.
Jedno z marzeń, które chciałem spełnić podczas wyprawy, za chwilę będzie spełnione. Idziemy na ten film, który nazywa się Star Wars. Która to jest część już?
Siódma.
I za chwilę idziemy, jestem ciekaw, co będzie nowego. Jestem tak zadowolony, że idziemy to w ogóle, że aż ciężko powiedzieć i jak wyjdę, damy pierwszą relację z filmu. Oby był fajny. Właśnie jesteśmy po seansie. Powiem, że naprawdę warto było pójść do kina, obejrzeć kolejną część. Tylko co mnie zawiodło, że skończyła się tak, że już muszę czekać na kolejną część, ale naprawdę warto było. Kolejne marzenie spełnione. Teraz zobaczymy, co będziemy, jakie inne marzenia spełniać podczas wyprawy po Stanach.
To co, wysiadamy?
No. Red Rock Amphitheater.
Welcome to Red Rocks Amphitheater. This is just the pride and joy of Colorado. We love it here. Everyone who is anyone with singing loves to sing here because of all the acoustics. People love to work out here because they can get a good workout. And if you look down here, if you talk way down there, you can hear up here. That's how good the acoustics are. This amphitheater is about 10,000 people, and we have a great time when we have concerts. So enjoy.
Cookie with a long history of breaking little hearts like the one in me. But that's okay, let's see how you do it. Put up your dukes, let's get down to it. Hit me with your best shot. Why don't you hit me with your
Okej, znajdujemy się wewnątrz muzeum, które mieści się przy Red Rock Theater, czyli tym, co przed chwilą widzieliście na zewnątrz przy pięknie zbudowanym amfiteatrze. I tutaj są wymienione niektóre z tych sławnych osób, które tutaj wystąpiły, takie jak Sting, Carlos Santana, U2, Eurythmics, Pearl Jam, Bruce Springsteen. Sami najsławniejsi tego świata tutaj występowali i to jest taka galeria sław.
Abba.
Hit me with your best shot.
Fire away. You come on with a come on, you don't fight fair. But that's okay, see if I care. Knock me down, it's all
Dobrze, no jest na dzisiaj.
Generalnie drogi w Nowym Meksyku wciąż są zamknięte. Pogoda nas nie rozpieszcza, ale jest cień nadziei, by przejechać tą trasę do Nowego Orleanu. A jak wieści z oponami?
Dobre wiadomości, tak jak wczoraj planowaliśmy, że jeżeli uda nam się znaleźć miejsce po dobrej cenie opony, to będziemy robić. I na szczęście Brian udało się załatwić takie miejsce. Uda nam się założyć opony, zrobić zbieżność, czyli wszystko to, co potrzebujemy na te śnieżne drogi, więc na razie zostało nam się przygotować do wyjazdu. O pierwszej mamy jechać na warsztat, wymienić opony, ale przede wszystkim jeszcze będzie trzeba wysłać dokumenty do Marka i zrobić zakupy przed naszą trasą.
Rzeczy układają się całkiem pozytywnie.
Na spokojnie.
all in vain. I get right back on my feet again. Hit me with your
Właśnie jesteśmy pod warsztatem, gdzie będziemy wymieniać opony w naszym busiku. Pogoda niestety nas dosyć przycisnęła, więc czas założyć opony zimowe.
Why don't you hit me with your best shot? Hit me with your best shot. Fire away.
Słuchajcie, znamy już przyczynę, dlaczego zbieżność się nie zgadza. Okazało się, że wszystkie drążki kierownicze przez te drogi w Rosji, w Mongolii rozsypały się. I teraz idziemy się dowiedzieć, ile takie coś będzie kosztować.
Po krótkiej wizycie w warsztacie okazało się, że nie wymienimy jednak opon, bo potrzebujemy zregenerować nasze zawieszenie z przodu. Trzeba wymienić kilka sworzni, końcówki drążków, no ale za taką drobną w sumie wymianę koszt wynosi około $1000, więc odpuściliśmy na razie i będziemy szukać innego rozwiązania.
No ta kwota na razie jest dla nas nieosiągalna, w szczególności, że za same opony mieliśmy zapłacić ponad $400, do tego jeszcze naprawa, czyli nagle wychodzi $1500. Niestety nie stać nas na takie wydatki i najprawdopodobniej będziemy musieli części wysłać z Polski, no i szukać warsztatu na trasie, czy w Nowym Jorku, czy w Chicago, czy w Miami. Po prostu musimy znaleźć jakieś inne rozwiązanie, bo na to po prostu nie stać nas, żeby zrobić to tu. Teraz wracam do chłopaków, no i będziemy się chyba pakować i ruszać już.
Każdego dnia pobytu w mieszkaniu Briana Violet umilała nam poranki.
Oj, dzisiaj odwala. Co, wyjeżdżam już Wajdet. No. Chłopaki tu już jeszcze wrócą. Ja się z tą żegnam. Także do zobaczenia. Nie mieliśmy jak kogo widać już teraz z rana. Dopóki nie wrócą za 4 miesiące. Dobra, to widzimy się kiedyś.
Po kilku dniach spędzonych w Denver w końcu mogliśmy ruszyć w trasę. To jednak nie oznaczało końca naszych przygód.
Jak wspominaliśmy ostatnio, nie udało nam się wymienić opon ze względu na to, że mamy przestawioną zbieżność w aucie. Jak widać, opony są bardzo mocno od strony wewnętrznej starte. No, planujemy dopiero wymianę w Nowym Jorku, więc jeszcze trochę czasu zostało, a te opony już raczej nie dotrwają takiego dystansu, więc używamy opon zapasowych, wymieniamy je na nowe, no i jedziemy na razie tak jak jest.
Trzeba sobie jakoś radzić.
I tak nowy komplet opon zimowych będzie zmieniany z czasem, więc na jakiś czas powinny nam wystarczyć.
No spokojnie.
Sylwestra oraz Nowy Rok spędziliśmy w Nowym Orleanie.
Mamy dzisiaj, w Polsce już za chwileczkę będzie nowy rok, my jeszcze mamy parę godzin do przywitania nowego roku. Dawid jeszcze na wyprawie nie doświadczył strzyżenia, no ale w nowy...
Muszę się przyszykować na dzisiejszą imprezę noworoczną, więc
Dawid, powiem tak, to jest profesjonalny fryzjer.
Na spokojnie.
tak też uważam.
Czasem nie wychodzi, ale nie od razu Rzym zbudowali, więc zobaczmy, jak wyjdzie i tak.
Nie po to mamy czapki jeszcze.
Tak.
Generalnie w Nowy Orlean nie wypada iść ze złą fryzurą, także dziś Dawida strzyżemy. Jak ciąć?
Boki krócej, góra dłuższa, na spokojnie.
Góra wyżej. No to jedziemy.
Jesteśmy właśnie w stanie Louisiana, w Nowym Orleanie i ruszamy na miasto, żeby powitać Nowy Rok. W Polsce od 5 godzin jest już 2016, a my idziemy pożegnać 2015.
I jak to się mówi, co się dzieje w Nowym Orleanie, zostanie w Nowym Orleanie, więc trzymajcie się.
Więc let's go!
Let's go!
Well, you're a real tough cookie with a long history of breaking little hearts like the one in me. Before I put another notch in my lipstick case, you better make sure you put me in my place.
Hit me with your best shot. Come on, hit me with your best shot.
W nowy rok spotkaliśmy się z naszym rodakiem.
Wczoraj w nocy dotarliśmy do Nowego Orleanu. Podczas poszukiwań sklepu, aby zaopatrzyć się na poranne śniadanie, znaleźliśmy oto taki dom z polskimi akcentami. Widzimy między innymi tutaj polskie godło oraz polski napis ostrzegawczy „Zły pies”.
Mimo tego znaku postanowiliśmy wejść do środka, zaryzykować z Dawidem. Okazało się, że mieszka tutaj Polak, który dziś zaprosił nas na obiad. Także wchodzimy.
Hit me with your best shot. Fire away. Hit me with your best shot. Why don't you hit me with your best shot? Hit me with your best shot.
I am so disappointed that no one did my hair for this. Oh!
Co jemy?
Jajka?
Jambalaya.
Watch out.
Jambalaya.
Shoe.
Może się kojarzyć troszeczkę Z imprezą, ale jest to danie, które składa się z ryżu, z cebuli, z papryki bodajże, z kiełbasy.
Z imprezą. W sumie taki polski bigos, tylko bez kapusty.
Tylko z ryżem.
Bardzo dobre.
Ale zrobione z miejscowa kiełbasa.
Polecamy.
Taka typowa, nazywa się andouille sausage. To jest przez Cajuns, te stare Francuzi to zrobili. To jest wędzone i też z przyprawy w to.
Bardzo dobre, naprawdę.
Tak, i
Smacznego.
Super.
Smacznego. Smacznego.